Ukochani bracia i siostry, pozdrowieni już pięknie przez księdza proboszcza, pasterza tej parafii. Ja do tych powitań i pozdrowień oczywiście się dołączam. Moi drodzy, ambicją każdego ucznia Jezusa Chrystusa i równocześnie ambicją całej wspólnoty Kościoła winno być w sposób jak najwierniejszy odzwierciedlać Jezusa Miłosiernego. Starać się być żywą Jego ikoną, tak aby inni ludzie, patrząc na nas i na nasze życie, mogli powiedzieć to, co powiedzieli apostołowie po spotkaniu Jezusa Zmartwychwstałego w Wieczerniku do swojego kolegi Tomasza. Widzieliśmy Pana. Apostołowie rozpoznali Pana po śladach gwoździ na Jego ciele. Również Tomasz, kiedy zobaczył Jezusa, następnie dotknął się Jego rany, wyznał swoją wiarę, mówiąc: Pan mój i Bóg mój. Po czym współcześni ludzie mogą poznać, że jesteśmy uczniami Jezusa Zmartwychwstałego i Miłosiernego? W jaki sposób możemy być we współczesnym świecie ikoną Jezusa Zmartwychwstałego i Miłosiernego? Aby na to pytanie sobie odpowiedzieć, spójrzmy najpierw na to, jak wyglądał Pan Jezus zmartwychwstały i miłosierny. Nie musimy za bardzo wysilać naszej wyobraźni. Wystarczy przecież przywołać obraz, który wszystkim nam jest bardzo dobrze znany i drogi. Obraz Pana Jezusa Miłosiernego, jaki sam Jezus kazał namalować siostrze Faustynie. Kiedy przyglądamy się temu obrazowi, to wydaje się, że najpierw naszą uwagę i spojrzenie przykuwa, skupia spojrzenie Jezusa. Jezus powiedział wprost siostrze Faustynie, że to spojrzenie z tego obrazu jest takie samo, jakie miało miejsce wtedy, gdy wisiał na krzyżu. A więc przepojony miłością do człowieka. Tak właśnie patrzył Jezus na krzyżu i dawał tym, którzy otaczali krzyż Jego, to, co im było potrzebne.
Tym, którzy go ukrzyżowali, dał Boże miłosierdzie i przebaczenie, modląc się za nich. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Żałującemu łotrowi również okazał swoje miłosierdzie, mówiąc: jeszcze dziś ze mną będziesz w raju. Do przeżywającej ból rozstania ze swoim umiłowanym synem Maryi powiedział: Matko, oto syn twój, wskazując na Jana. A do umiłowanego swojego ucznia powiedział: Synu, oto matka twoja. Pan Jezus, mimo że cierpiał niewyobrażalne dla nas męki, to jednak nie patrzył na siebie, nie koncentrował uwagi na sobie. Patrzył na tych, którzy go otaczali i wychodził naprzeciw im najgłębszym pragnieniom i oczekiwaniom. Tak Jezus wciąż na nas patrzy z miłością. Ale nie ogranicza się tylko do spojrzenia. Wychodzi naprzeciw naszym potrzebom, zarówno duchowym, jak i materialnym. Kiedy patrzymy na obraz Pana Jezusa Miłosiernego, to zauważamy, że Jego prawa ręka wyciągnięta jest w kształcie, w formie, w geście błogosławieństwa. Jezus nam błogosławi. Więcej, Jezus czyni nas błogosławionymi, szczęśliwymi. Sam powiedział: błogosławieni, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je wiernie. Wyciągniętą prawicę Jezusa można również odczytać jako wskazanie drogi, którą mamy podążać, którą wyznaczają znaki, jakimi są Boże Słowa. One są drogowskazami chroniącymi nas przed zejściem na manowce. A więc Pan Jezus okazuje nam swoje miłosierdzie, swoją miłość, ponieważ daje nam swoje Słowo, Słowo, które zapewnia nam bezpieczeństwo, daje nam pokój i jest gwarancją szczęśliwego życia, zarówno ziemskiego, jak i wiecznego. Czy widzieliście chociaż raz w swoim życiu człowieka, który by zmarnował swoje życie, który by rozpaczał z tego powodu, że był wierny Bożym przykazaniom? A ileż ludzi spotykamy i w kraju, i za granicą, takich, którzy właśnie przeżywają ból egzystencjalny, dramat, rozczarowanie życiem, tragedię życiową, właśnie dlatego, że woleli słuchać siebie lub innych ludzi, aniżeli Pana Boga. Pan Jezus miłosierny okazuje nam swoją miłość poprzez swoją obecność w Słowie Bożym, ale również poprzez swoją obecność w sakramentach świętych. Jego lewa ręka, jak dobrze wiemy, na obrazie Jezu Fantowie spoczywa na Jego sercu, na gorejącym ognisku miłości, z którego wypływają dwa promienie, biały i czerwony. To oczywiste nawiązanie do tego, co wydarzyło się na krzyżu, kiedy z przebitego boku Jezusa wypłynęła woda i krew. Tam wzięły początek, swoje źródło sakramenty Kościoła. Tam zrodził się Jezus, który nie tylko mówił: ja jestem z wami przez wszystkie dni, ale dotrzymał słowa. Jest z nami przez wszystkie dni, od początku naszego życia aż po kres naszego ziemskiego istnienia. Jest obecny w sakramentach świętych. To właśnie dzięki sakramentom świętym możemy Go spotkać, tak jak spotykały Go rzesze ludzi na palestyńskiej ziemi, który przychodzi do nas, łamie do nas chleb, który okazuje nam swoje miłosierdzie, przebacza nas, podnosi, uzdrawia. Pan Jezus miłosierny okazuje nam swoją miłość, wychodząc naprzeciw naszym najgłębszym pragnieniom i oczekiwaniom. Czy może być większe bowiem pragnienie niż to, by spotkać Boga w swoim życiu? Dzięki sakramentom świętym możemy to nasze pragnienie zrealizować. Ale również Jezus spełnia nasze pragnienia te bardziej egzystencjalne, praktyczne, związane z naszą codziennością, z naszymi potrzebami materialnymi. Kiedy apostołowie prosili Go, żeby nauczył ich modlić się, On wskazał im modlitwę Ojcze Nasz, w której zawarł słowa: chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Jezusowi nie były obce sprawy materialne. Ukazując się jako zmartwychwstały, dawał się rozpoznać po tym, jak łamał i rozdawał chleb. Czynił cuda, również te związane z rybami. Sam się posilał i innych do posiłku zachęcał.
Obraz Pana Jezusa Miłosiernego, Jezu, ufam Tobie, również wskazuje na tę wrażliwość Jezusa odnośnie do naszej egzystencji ziemskiej i materialnej. Widzimy bowiem, że Jezus idzie do nas, nie stoi w miejscu, idzie po posadzce. Prawdopodobnie była ta sama posadzka, po której chodziła siostra Faustyna. Jezus chce być razem z nami. Ten obraz wyraźnie wskazuje na to, że Jezus chce przeniknąć swoją obecnością wszystkie zakamarki naszego życia, że chce dzielić z nami wspólnotę życia, że chce chodzić po ziemi, po której i my chodzimy. Chce dotykać tego samego, czego i my dotykamy. Chce po prostu być razem z nami w naszej życiowej drodze, tak jak był z uczniami zdążającymi do Emaus. Dziękuję Wam wszystkim, którzy tworzycie rodzinę Kolpinga, że w ciągu minionych lat próbowaliście i wciąż próbujecie naśladować Pana Jezusa Miłosiernego, wychodząc naprzeciw różnym i duchowym, i materialnym potrzebom drugiego człowieka. Wychodzicie naprzeciw ludzi, którzy doświadczają różnych problemów. Często najpierw pojawiają się problemy natury egzystencjalnej, fizycznej, materialnej, finansowej, a później w ślad za tym idą inne problemy. I staracie się na to wszystko odpowiadać. Odpowiadać swoją pomocą finansową, materialną, organizowaniem różnych kursów, kształceń, pomocy, ale również modlitwą, również słowem mówionym, pisanym, różnego rodzaju inicjatywami i przedsięwzięciami. Kościół nie może pozostać obojętny na to, jak wygląda świat współczesny, jakimi prawami kształtuje się życie społeczne, w jakich warunkach bytuje człowiek. Bo jak pisał Jan Paweł II w swojej encyklice Redemptor Hominis, człowiek jest pierwszą i podstawową drogą człowieka, drogą Kościoła. A skoro tak, Kościół nie może zamykać oczu na to, jak się żyje człowiekowi.
I za tę wrażliwość na drugiego człowieka bardzo serdecznie dzisiaj Wam chcę podziękować. Za tę wrażliwość, którą czerpiecie z całą pewnością z wrażliwości Jezusa Chrystusa, który nie był obojętny na los drugiego człowieka nawet wtedy, kiedy cierpiał niepojęte boleści na krzyżu. Chciałem Wam podziękować za to, że w Słowie Bożym, w sakramentach świętych jest źródło waszego zaangażowania, waszego działania. I za to, że niczym Jezus staracie się wychodzić do innych, chodząc po ścieżkach, po których oni chodzą, aby stawać się dla nich żywym znakiem i obrazem Jezusa zmartwychwstałego i miłosiernego. W sposób szczególny z oczywistych racji chciałem Wam podziękować za uwzględnienie w tych bardzo bogatych inicjatywach, celach waszego działania problematyki związanej z polską emigracją i polskimi emigrantami. Bardzo mi na tym zależy i tego bardzo pragnę, aby z tą falą emigracji, która się przelewa przez naszą ojczyznę, również przez Polskę przeszła fala modlitwy, zarówno w intencji Polaków żyjących poza granicami naszej ojczyzny, jak i w intencji rodzin, zwłaszcza wielodzietnych, ale nie tylko, żyjących w Polsce i doświadczających cierpień z powodu rozstania, z powodu rozbicia więzi małżeńskich i rodzinnych. Kiedy jestem poza granicami naszego kraju, to nawet nie trzeba pytać Polaków, z jakich powodów wyjechali za granicę. Tych powodów jest bardzo dużo. Ostatnio mężczyźni pracujący w Norwegii, koło Trondheim, pytali mnie z taką nadzieją w głosie i w oczach: księże biskupie, czy w Polsce coś się zmienia? Czy w Polsce są jakieś znaki? Czy możemy żyć nadzieją, że wrócimy do Polski i będziemy tam normalnie pracować i żyć? No i co ja miałem powiedzieć? Osobiście takich znaków nie widzę. I tak też im odpowiedziałem, ale słyszałem w ich głosach Potężne cierpienie, potężny ból z tego powodu, że w swojej ojczyźnie ze swoimi najbliższymi nie mogą dzielić codziennego życia. Cóż dopiero mówić o dzieciach, które doświadczają w Polsce tragedii rozstania ze swoim ojcem, ze swoją mamą, a może nawet z obojgiem rodziców. Dziadkowie i babcie, chociażby najbardziej kochane i kochające, nie są w stanie zastąpić rodziców. Nie mówiąc już o szkole i innych instytucjach pomagających rodzinom. Dlatego też trzeba nam nie tylko się modlić, ale również i na miarę naszych możliwości pomagać. I to niekoniecznie chodzi o pomoc finansową, ale wystarczy mieć czas, wystarczy stworzyć takim rodzinom, zwłaszcza dzieciom, możliwość doświadczenia wspólnoty, stworzyć możliwość zajęcia czasu, stworzyć jakieś kierunki, które będą pozwalać im rozwijać się edukacyjnie, kulturalnie, intelektualnie, również i duchowo i religijnie. Bo niestety w tej dziedzinie sporo jeszcze jest do nadrobienia, zarówno w naszej ojczyźnie, jak i poza granicami naszego kraju. Bądźcie więc w dalszym ciągu, kochani bracia i siostry, naśladowcami Jezusa zmartwychwstałego i miłosiernego. I tak jak w połowie XIX wieku założyciel ruchu rodziny Kolpinga, błogosławiony Adolf, odczytał znak czasu, tak i wy odczytujcie w dalszym ciągu to, co należy czynić, aby być żywą ikoną Chrystusa zmartwychwstałego. Ojciec Święty Franciszek w swojej encyklice Ewangelii, Evangelium Gaudii, napisał o takich 6 postulatach, które według niego powinny być realizowane we wspólnocie Kościoła, by mógł prowadzić nową ewangelizację. Żeby nie przedłużać, nie będę ich rozwijał, ale tylko przytoczę te postulaty poprzez hasła, którymi się posłużył papież Franciszek. Wyjść, przejąć inicjatywę, towarzyszyć, przynosić owoce, świętować. Zaglądnijcie do tego tekstu papieża Franciszka i spróbujcie w sposób bardzo konkretny, tak jak dotychczas, również odpowiadać na to, czego on i od was oczekuje.
A wtedy z całą pewnością i my będziemy w coraz większym stopniu podobni do świadków zmartwychwstania Jezusa, którzy mówili: widzieliśmy Pana, i którzy sprawiali, że inni zbliżali się do Jezusa i wyznawali: Pan mój, Bóg mój. I nasza wspólnota parafialna, kościelna w coraz większym stopniu również będzie podobna do wspólnoty pierwszego Kościoła, o czym słyszeliśmy w dzisiejszym pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich. Ten Kościół się modlił, trwał na modlitwie. Ten Kościół celebrował Eucharystię, ale ten Kościół również dzielił się z innymi potrzebującymi tym, co posiadał. Wszystko mieli wspólne. Byli po prostu kochającą się rodziną uczniów Chrystusa. Niech tak będzie w Brzesku, niech tak będzie w pozostałych parafiach i miejscowościach, gdzie rodzina Kolpinga zamieszkała i zagościła. Niech tak w coraz większym stopniu dzieje się w naszej ukochanej ojczyźnie. Amen.